Welcome to Schindhelm 365. Insights, outlooks, current perspectives from the world of business law.
Jedna z największych nowelizacji w prawie pracy ostatnich lat wciąż przed nami. Zmiany w kodeksie pracy to nie tylko nowe urlopy, praca zdalna czy zrównanie umów na czas określony z bezterminowymi. To także szereg nowych obowiązków i zadań leżących po stronie pracodawców, jak chociażby obowiązki informacyjne czy szkolenia pracownicze. Nazywam się Irmina Dąbkowska-Kołodziejczyk, jestem adwokatem w kancelarii SDZLEGAL Schindhelm i w dzisiejszym odcinku chciałabym Państwu pokazać, na co zwrócić szczególną uwagę, przygotowując się do nowelizacji. Zapraszam do oglądania. Od jakiegoś czasu pytacie nas Państwo, kiedy nowe przepisy wejdą w życie, czy już należy się do nich przygotowywać i jak to robić. My na naszych cyklach szkoleń pokazujemy Państwu, jak przygotować się do wdrożenia, w szczególności jak przygotować dokumentację pracowniczą. Z uwagi na ilość zmian i krótkie vacatio legis, tak naprawdę to już jest ostatni moment do tego, by zapoznać się z nowelizacją i zastanowić się, jakie czynności w zakładzie pracy powinniśmy podjąć i w jaki sposób ta nowelizacja może wpłynąć na funkcjonowanie naszego przedsiębiorstwa. Dla przypomnienia, mamy do czynienia z dwoma pakietami ustaw. W jednym projekcie ustaw mamy implementację przepisów unijnych, to znaczy dyrektywy rodzicielskiej i dyrektywy dotyczącej przejrzystości i przewidywalności warunków pracy. Ta dyrektywa, ten projekt ustaw miał wejść w życie od 1 sierpnia, jak już wiemy, to zostanie przesunięte o co najmniej kilka miesięcy. Drugi pakiet ustaw, w drugim projekcie ustaw zawarta jest praca zdalna i kontrola trzeźwości i ten projekt jest już procedowany w Sejmie zgodnie z aktualną treścią projektu ustawy, tam mamy 14-dniowe vacatio legis, a więc czasu jest niewiele. W pierwszej kolejności zwracam Państwu uwagę na konieczność zmiany czy też rewizji aktualnych wzorów umów o pracę. Zgodnie z nowelą zmieni nam się artykuł 29. Jest to szczególnie istotne w sytuacji, kiedy chcecie Państwo zawierać umowy na okres próbny. Tylko poprzez specjalne nowe zapisy będziecie mogli umowę na okres próbny odpowiednio przedłużyć, na przykład o czas usprawiedliwionej nieobecności pracownika w pracy.
Wraz ze zmianą treści umowy o pracę zmianie ulegnie także treść informacji o warunkach zatrudnienia, o której mowa w artykule 29 paragraf 3 Kodeksu pracy. Zmiana będzie polegała na ustaleniu nowego katalogu informacji, który rozszerzy się niemalże trzykrotnie, a także na zmianie sposobu przekazywania tej informacji do pracowników. To jest bardzo duża zmiana i do tej zmiany na tą zmianę należy zacząć przygotowywać się jak najszybciej, zwłaszcza że może zaistnieć konieczność uregulowania obszarów wewnątrz firmy, które do tej pory nie leżały w kręgu zainteresowania pracodawców, jak na przykład ustalenie polityki szkoleniowej czy zasad rozwiązywania z pracownikami stosunków pracy. Zmieni się również sposób przekazywania tej informacji, ponieważ oprócz dotychczasowego papierowego sposobu przekazania tej informacji, pracodawca będzie mógł przekazać również tą informację w postaci elektronicznej. Likwidacja obciążeń biurokratycznych nie dotyczy tylko tej informacji, ale także szeregu wniosków związanych z uprawnieniami rodzicielskimi, a także pracowników wykonujących pracę zdalnie. Tutaj pracodawcy będą musieli przygotować się na możliwość kierowania przez pracowników wniosków, pism w postaci właśnie elektronicznej, to znaczy mailem albo poprzez dedykowany system informatyczny, jeżeli taki w zakładzie pracy funkcjonuje. Nowelizacja wprowadzi do kodeksu pracy także kilka nowych instytucji, jak na przykład urlopy opiekuńcze, zwolnienie z powodu działania siły wyższej, elastyczna organizacja pracy czy zmiana warunków zatrudnienia. Tutaj pracodawcy będą musieli przygotować odpowiednie wnioski czy też pisma, tak by pracownicy mogli z tych nowych instytucji uprawnień korzystać. Nowelizacja to także zmiany w zakresie uprawnień rodzicielskich, to znaczy urlopu rodzicielskiego i zmian, jeżeli chodzi o wykonywanie pracy w godzinach nadliczbowych. Tutaj zmienia się wiek, od którego uzależnione będzie pozyskanie zgody rodzica na pracę ponadwymiarową. Z obecnych 4 lat wiek dziecka podniesie się nam do 8 lat, więc pracodawcy będą musieli zrewidować i przejrzeć zgody otrzymywane od pracowników, bądź też pozyskać nowe. I na koniec, proszę Państwa, zmiany w kodeksie pracy to także konieczność Możliwość uregulowania kwestii pracy zdalnej w wewnętrznych przepisach, jak również kontroli trzeźwości. Te zmiany będziemy dostosowywać nie tylko poprzez wdrażanie właściwych regulaminów, ale także musimy pamiętać o dostosowaniu naszej dokumentacji z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy oraz ochrony danych osobowych poprzez stworzenie odpowiednich procedur czy zebranie właściwych oświadczeń od pracowników. To tyle na dziś. Tak naprawdę to jest tylko wierzchołek góry lodowej, zmian jest bardzo dużo. Jeżeli chcieliby Państwo kompleksowo przygotować się do nowelizacji i zmian, zapraszamy na nasze szkolenie. Wystarczy wysłać e-mail na adres wroclaw@sdzlegal.pl. To tyle na dziś. Zapraszam za tydzień. Do widzenia.
Thank you for your attention. Should you have any further questions on today's topic, our experts will be happy to provide you with further information. You can find our contact details on our website schindhelm.com.